Zastanawiacie się pewnie, gdzie jedziemy. Otóż słuchajcie, zmierzamy na Unity Festival pod Częstochowę, Borowianka. No i zobaczymy, co tam będzie, no.
Myślę, że może być festiwal na przykład rapowy.
Myślę, że może być fajnie, zważywszy na to, że właśnie szczęśliwie zaczął deszcz padać chwilę.
Pogoda jest... Tak, pogoda...
Jak twoje nastawienia?
Bardzo pozytywnie, jak zakończyłem ciężki tydzień pracy, jadę z nastawieniem najebania się jak szmata.
O, bardzo dobrze.
Deszcz ma pierwszą wysiadkę, bo pierwszy padł, być drugi.
Będziesz mokrą szmatą.
Tak.
Słuchajcie, zostały nam 4 minutki, 3,5 kilometra. No nie wygląda to jakoś bardzo festiwalowo.
Standardowo.
Jak tylko zajadę, zaparkuję samochodzik, czeka mnie pyszna setunia. Czy coraz bliżej, 2 minuty, 2 minuty nam zostały.
Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta.
Jesteśmy już bardzo blisko festiwalu. Jeszcze nie widziałem żadnego z puściportka idącego z jakimiś torbami pełnymi alkoholu, nie? Proszę bardzo, jest borowianka.
Jest borowianka. Jest borowianka. Nie umiem sobie wyobrazić, że gdzieś tutaj miał być festiwal, stary, nie?
No właśnie, nie? Ej, kurwa.
Jakoś tak, kurwa. Ty no bez jaj, nie?
Ja obstawiam, że tam widać te stawy. Zapytaj tego człowieka.
Proszę bardzo. Nie orientujesz się, kolego, gdzie to jest festiwal? Prosto, tak? Tak. A, dobra, super, ślicznie dziękuję. Ej, dobra, widzę jakichś ludzi.
Jest logo. Było logo.
Są ludzie, ty.
Znaczy, kurwa, zajebiście. Myślałem, że to jacyś ludzie z festiwalu, kurde, a to nie, to jest jakaś rodzina.
No to nie.
Ale słyszę jakieś krzyki. Może ktoś nas w chuja robił.
Dobra, jedź, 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 jedź.
Aha.
Stary, przecież tam nic nie ma.
Kręć to, kurwa, <laughs> kręć, bo nam nie uwierzą, kurwa, nie?
To szklarniak jest, kurwa?
Przynajmniej nie będzie tu przypadkowych osób, tak?
Nawet części tych docelowych nie będzie, zakładam, bo nie trafią. O, już są rytmy jakieś.
Parking artyści, no nie wiem, jesteśmy artyści. Się zajebiście, już mi się podoba. Dzień dobry, BONEZ i Gix. Jasne, jasne.
Spoko, stary, nie ma problemu.
Założyć wam od razu?
Nie, damy radę.
Co damy radę, spoko. Ale sobie założyłem.
<laughs> Za luźno, ja za luźno, ale idę.
Za luźno, dobra. I cały czas i... No siema!
Nie, jego stary!
Siema! Siemaneczko. O, tutaj mam miejsce.
Nie weszłeś.
Mieści. To się wszystko zmieści. Szanowni Państwo, kochani moi. Dojechali. Dojechali, także...
Tak, wiem.
No dwa razy? Co tu się wydarzyło?
No na raz, tylko po prostu podwójne. Byliśmy w środku, jesteśmy na zewnątrz. Łukasz, jak twoje pierwsze wrażenia?
Czuję się zaskoczony, ale pozytywnie nastawiony.
Ale chyba... Ja też. Oprócz tego, że jest deszcz.
To wygląda trochę jak mapka z Call of Duty stary, jak tak miejscówka, jakiś tartak albo coś takiego.
Jest jeszcze jednym z problemów jest to, jeśli się chce do... No, o, do toalety. <laughs> No to, kurwa. Coś kurwa źle robisz, mi się wydaje.
No nie, no wiem, coś się stało. Poczekaj.
My jeszcze musimy tutaj przygotować jakby się do odcinka, tak? Tutaj właśnie przypiszę scenariusz. Natomiast teraz jeszcze póki jest jasno, spróbujemy wam jak najwięcej pokazać tutaj z tego festiwalu. My przyjechaliśmy, nie mamy pojęcia co tam zastaniemy, także wyjdziemy, zobaczymy jak wyglądają sceny, zobaczymy jak wyglądają gigsy. O, tutaj mamy husarza.
Siemanko, co tam?
A to ty nam powiedz co tam, co ty robisz?
Będziemy grać w piłę w streeta. Graliście kiedyś w streeta na siateczki? Joga Bonito, coś wam to mówi?
Tylko na FIFA, na FIFA Street.
A zobacz, naprawdę jak husarz wygląda. Jakby był Turkiem, to bym się przestraszył.
Widzowie, widzowicze, widzowiczki i zdrówko.
Widzu nie.
A, w sensie tak. Jak wszedł pierwszy.
A to odcinki. Pierwszy czysty nie, no dobrze.
Ja mówię właśnie nie i to jest zawsze prognostyk, że się najebę, stary. Zawsze jest tak, że kiedy pierwszy mi wchodzi, mówię, o, będzie zajebiście, później coś za dobrze wchodzi, szybko się... Nie.
Dobra, chodźcie, słuchajcie.
Ale jak wchodzi chujowo, pierwszy, to będzie dobrze. Ja już wiem, że będzie dobrze. A to jeszcze jednego może jebnijmy.
Ale to dawaj szybko, stary, bo już ciemno. To albo szybko polej, dobra, ja pozamykam. To szybko weź, rób, bo stary deszcz pada, ciemno się robi.
Na szczęście mamy światło.
Siemaneczko, cześć.
Jestem strasznie upierdolony, więc
A to tyle jarania tutaj macie? <laughs> A, chodzi ci w ten sposób, przepraszam, to jest festiwal rapowy, po prostu źle się zrozumieliśmy.
jestem ubrudzony po prostu.
A, ubrudzony, no to trzeba było tak od razu, no. Tam jest główna scena?
Tak.
A to gdzie jest mniejsza jakaś? To byśmy się... To jest mniejsza, tak?
Tu jest scena kontenerowa, tutaj odbywają się zawody i walki b-boy i hip-hopowe, taneczne.
Aha.
Tutaj malujemy, jest Ero, który robi auto i tam jest jeszcze ścianka do malowania, tutaj też malują.
Aha.
Mamy scenę tak zwaną bas-czopkę, która będzie odpalona jako after.
A, tutaj ta w tym...
Tak, ten namiot, tak. A scena koncertowa jest za tą ścianą stopą.
Za tą ścianą, a nawet fajnie.
Tak.
Na chuj se namaluj. Przepraszam, żartowałem. <laughs> Siemanko.
To już nie pierwsza osoba mi mówi, żeby chuja se namalować, także...
<laughs> No, ale na przykład, no zdarzało ci się tam na przykład kutasy tak na murach, czy tam, czy tylko zeszyty?
No czy nie, no czasem jak ktoś mnie wkurwiał, to już zdarzało się, nie?
Tylko zeszyty.
Że były krosy i tak dalej, nie? Jak były bify na tym, na ścianach, to...
Aha. A, to się tojowanie nazywało kiedy. O, widzicie jak to jest?
Dokładnie tak. Nie, nie, tojowanie to jest określanie słabego poziomu writera.
A, to jest... A. A, rozumiem. No to tam byłem blisko, nie? No ja nie umiem rysować, także...
No bardzo blisko.
A są słabi, którzy tojują na przykład tych dobrych i później...
No a jak? Pewnie, że tak.
Ale przypał, co?
No zdarza się, no zawsze się zdarza, każdego typu jest writer.
I co, cisną cię wtedy, jak tojujesz?
No dobra, to jest coś jak...
Znaczy nie, no, <laughs> cisną ci.
<laughs>
Nie no, wiadomo, nie.
Ej, ale...
Nie, to już nie te czasy.
To jest coś jak ten Diss MC Terminatora na Tedego, <laughs> tak?
Tak.
No.
No.
Ej, powiedz mi, co my tu mamy napisane, no?
Rice.
Rice.
Czyli
R-A-I-Z. No.
Spoko, bardzo ładne, bardzo ładne, ale jeszcze nie skończone.
Nie, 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 nie.
No chodź, Rafał, pokaż, pokaż.
teraz patrz po latę ten. Jeszcze outline będzie, co nie? Jeszcze będzie outline.
Outline, inline.
No, <laughs>
Cześć.
Znacie na robocie.
no, wiesz, oboje jesteśmy, wiesz, bo to my akurat jesteśmy TV Graffiti, także <laughs> fajnie, że mogliśmy cię trafić tutaj.
No. O, zajebiście.
Podejdziemy.
Miło było poznać.
Dzięki wielkie.
Piąteczka, hej.
No to dobra, jak już jesteśmy w temacie. <laughs> Dobra, idziemy teraz zobaczyć innych graficiarzy. Dzień dobry panu. Co pan tutaj maluje?
O, proszę. Jezu, myślałem, że chcieliście mnie złapać.
<laughs>
Nie, malujemy jak zwykle.
O siema, cześć.
Jest i on! Kopelat!
Kopelat, kurde, to miło cię widzieć. Siemaneczko, cześć.
Siema.
Siemanko. Siema, cześć.
Nic się nie stało.
<laughs> Siemano.
Siemka.
No i piękne, no. Powiem tak, no. Jest talent.
Deszczyk pada. Docinam troszeczkę, żeby być.
Możemy pokazać artystę przy pracy Elvisa Picasso.
Tadam, witam wszystkich. Bardzo mi miło.
Pokaż Rafale tutaj dzieło.
Jest piękna okoliczność przyrody.
I słuchaj, no być może nasi widzowie nie do końca wiedzą, ile zajmuje ci taki projekt, zrobienie takiego projektu.
No nie, no już siedzę tutaj z 45 dni, z godzinę, półtorej, nie więcej, bo tutaj pada deszcz, ogólnie <laughs> pada deszcz.
A godzinę? To nie, myślałem, aha, no tak, ale nie, bo myślałem, siedzę, to już myślałem, że może od rana.
Nie, no co ty, ja zaraz gram koncert.
Godzinę, coś takiego?
Więcej, no nigdy, to po pierwsze szczęśliwi czasu nie mierzą, a jestem szczęśliwy sobie malując tutaj, wiesz, na tej ściance.
No. Mhm. Mhm, mhm.
A po drugie, no ale już skończyłem, więc nieważne ile by to nie trwało.
Mhm.
Mamy godzinę 8, ja mam koncercik za 2 godziny, więc jeszcze zdążę się ładnie przebrać, wystylizować i zapierdolić do was koncert.
Aha.
Tak z ciekawości, takie rzeczy robisz, projektujesz wcześniej sobie, czy na spontanie?
Ale zobaczcie.
Nie, no tutaj to na spontanie, bo tak nie bardzo wiesz. Znaczy nie, no ja rysuję w ogóle sobie w domu i tam dawno sobie rysowałem.
No, raczej, nie?
Dawno temu sobie narysowałem i do dzisiaj mam. Wiesz co, i trochę sobie modyfikuję i tak dalej. I okoliczności mówię. Jak są, teraz akurat nie rysowałem nic na tą okoliczność, ale zdarzyło się, że mam zajebisty furgon, wiesz, furgonik, kurde, i robimy, no będzie jeździł
Mhm.
A
po mieście.
Stos, stos.
powstała kiedyś praca, stary, właśnie na zasadzie na chuju se namaluj?
<laughs> To w ogóle była kultowa akcja ze Szczecina według mnie. To jak byliśmy z Kosiorem wtedy razem i właśnie jakiś dróżnik tam jechał i kurde, dar mordę. No chuju se namaluj.
Jeżeli chcielibyście wiedzieć, jak wygląda hip-hop, to właśnie hip-hop wygląda tak. <laughs> To jest właśnie esencja hip-hopu. No i powiem wam, że coraz bardziej mi się ten festiwal podoba. Siemanko, jeżeli podoba Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę oraz suba. Dodatkowo chciałem przypomnieć o tym, że niedawno założyliśmy konto na Patronite, do którego linka znajdziecie poniżej. Także pozdrawiam serdecznie i miłego oglądania dalej. Jak widzicie, mamy mapkę festiwalową, na której możemy sobie podejść. Rafale, nie krępuj się, mapka nie gryzie. Co mamy? Main stage. Main stage jest tutaj. Czyli on jest tam. Dobra, czyli jak od main stage'u... Aha, czopka stage, tutaj...
Container stage. Dwójka. Czyli to jest to. To. To.
Tak, to jest Container Stage.
Container stage. Czopka to jest to.
To jest czopka stage, tak? No i tu jest chill zone.
No to tu jesteśmy właśnie tu. O, nawet jak się przypatrzysz, widać tego kolegę, co maluje teraz graffiti.
To jest tak, czopka stage.
Czopka, tak. Piękny perski dywan.
Ej, no, o kurwa, hej, zobaczcie, co się dzieje w ogóle, ej. <laughs>
Dobry before, after to będzie.
No. Ej, kurwa, zobaczcie, jaki to jest klimat w ogóle, ej. Dobra, chodźcie dalej. Idziemy zobaczyć, co się dzieje na głównej scenie.
Weź mi klaski do bitu, mamo. Śmieję tańczę tylko ja tu zagram. Mam tu pole do popisu, bo na tych trackach jak Geronimo.
Jak panowie, jak zabawa, jak wam się podoba?
Jak widać,
Dobrze robią w chuj.
Dobrze, tak, pozdrawiamy całą Legnicę, tak?
Tak jest!
Ale
Hip-hop, dzieje się tu hip-hop.
Ale no właśnie, jest już kurde nawet samo to.
Siema, to jest hip-hop, real talk, popatrz, jak to robię non stop.
Jakie życie, tak się Mike
W sensie...
Na plus dla mnie.
No.
To niż każdy, wiesz, taki rapowy piknik, stary.
Tak, dokładnie.
Ale nawet...
Jest taka namiastka kempa, można powiedzieć, no.
Tak.
A tu kolega znany, Kempowicz też.
No. Zaczynamy nowy festiwal z nową kartą, nie? Tu jeszcze nikt nie widział, jak pod siebie.
Tu jeszcze nikt nie wie, Tu jeszcze nikt nie wie, co ich czeka. Tak.
To Pryksofisk, który będzie dzisiaj również grał na scenie. Dobra.
Słowem trochę czyszczę myśli, chuj, jeszcze głosy, zniszczę instynkt.
Siemano.
Lubię mówić wprost, czasem mi to bywa trudne. Dla tych, co tak pięknie śnią, tylko czemu
No. Widzicie, to jest prawdziwy rap, tu się wszyscy znają, my tu się wszyscy znamy, nie? Póki co, jak widzicie, wygląda to tak. Myślę, że ludzi będzie tutaj z każdą chwilą coraz więcej, ale wiecie, co jest najlepsze? Czuć, kurde, trochę ten rap taki, kurwa, ten hip-hop taki miejsce w ogóle, nie?
Jest, bez kitu.
Jakby to, jak to wygląda, sugeruje, że jest to jakaś prywatna Inicjatywa mocno, nie?
Ale stary, zrobili to na środku pola, wiesz, o co chodzi?
No, widać, że
Pomysł dla mnie sztos, stary, nie?
Mam nadzieję, że może uda nam się troszeczkę przypromować jakby tą imprezę i za rok będzie ze zdwojoną siłą. Ale wiesz, co mnie zaczęło martwić? Tyle przyszliśmy, jeszcze nikt nas wódką nie poczęstował. Do parkingu.
Bonezie, chciałem cię zaprosić na wódkę.
Ojej! Ej, ty, zrób śpiewanka, zrób śpiewanka. <laughs> To jest zdjęcie z dzisiaj. <laughs> Dobra, chodźcie, podejdziemy. Tutaj jest część komercyjna.
Zacznijmy od tego, robimy to dla idei. Nie dla pieniędzy.
A to jest sieci komórkowej.
Tak, która już nie istnieje zresztą.
Tak.
Przepraszamy, bo my jesteśmy taką dosyć dziwną telewizją, także...
Właśnie widzę, że to jest kurde czysty underground. Czy wyglądam na gościa, który pije kawę?
W sensie patrząc na ciebie, kupiłbym.
Tak, myślę, że jesteś najlepszą reklamą tego, co sprzedajesz.
Myślę, że jesteście najlepszymi w ogóle panami z tymi kurde misiami, kamerami. Dzisiaj.
Bo nie ma innych, tylko dlatego, stary.
Jest nie, byli już, ale nie z taką charyzmą jak wy panowie.
Byli... Tutaj mamy buty.
Kolejne ofiary są i tutaj.
Nie, sznurówki z nadrukiem.
Sznurówy! Buty są modelkami, można powiedzieć.
Proszę zobaczyć. Tu są nasze wzory.
O mój Boże.
Tak.
<laughs> Nie, to...
Sami tworzymy projekty.
Także unikatowy temat, można sobie odświeżyć stylóweczkę.
Ale
Poza kamerą, poza kamerą.
Nasze oferty są opłacalne, słuchajcie.
Dobra, no to będziemy mieli na uwadze, a my lecimy dalej zobaczyć stoisko. No i następne stoisko. O, Geekshore z takimi ciuchami dla ciebie. Było bardzo ładne stoisko, ale chyba nie takie dla nas.
Fajnie, fajnie, ale idziemy dalej.
Muscle Power to też chyba nie dla nas. O, ale ratownictwo medyczne jak najbardziej. Dzień dobry, panowie.
Dzień dobry, dzień dobry. No stała się krzywda. O.
O Jezus, co się stało?
Biegał taki wariat z siekierą. I ten.
I za nim biegła kobieta, która miała okres.
Nie, ona była w ciąży. To nie.
A skąd wiesz?
Znaczy, była cały czas Y-iem. <laughs> Później sobie to rozkminicie, rozpiszecie.
Wciąż.
Gdzie jest jakaś ładna pani ratowniczka do robienia usta usta, jakby zaszła taka potrzeba? Pan będzie robił?
Nie, niestety nie, bo od 2010 nie trzeba robić wdechów ratowniczych. Wystarczy, że udrażnia się drogi oddechowe i nie trzeba się już.
Ale to co się zmieniło w konstrukcji człowieka, że wtedy trzeba było, a teraz już nie trzeba?
Tak nowe wytyczne mówią o tym i w tej chwili najważniejszy jest masaż.
Ale jakby to jakby nowe wytyczne na przykład mówiły, że najlepiej się ludzi ratuje wyskakując z 10. piętra, to też by pan tak robił?
No nie do końca, ale robiłbym
No właśnie, no to dlaczego?
wszystko, żeby kogoś uratować.
Witam, Wałek ma pasa rozbitego, to widać, a ten pan będzie leczył go, to proste moje flow, też go uleczy, popatrz, to jest hip-hop ziom. On ma tu piwo i głową kiwa, proste, tak, tu Zazi nawija, a tu siema, maluje, o to chodzi, Zazi to czuje, ten ziomek też, wiem, że też coś zarymuje, widzę to, to dobre flow, robię to, siłownia nie dla mnie, ale dobry pitusty to ważne, dla mnie jest, dlatego teksty poważne, tutaj robię, to dobre ziomek, popatrz, a mikser też ma tutaj zawsze lepkie dłonie do mikrofonu i ci też to powie, że tak rapuje ziomek, ty masz fajne futro, to proste, lubię futro, jak Mój pies właśnie gubi je, to jest trudno posprzątać, ale wiesz, Zazi nie może się tu zaplątać.
Długo chodzisz na siłownię?
Ziomek mówi o siłce, wiesz, to ja uczyłem Pudzianowskiego, dlatego ma takie tu skille, a ja mam tu na freestylu, dlatego to na tyle.
No i na przykład na to co by pan przepisał? Tu jest strefa relaksu, która jest też rozpierdolem, kurwa, nie? I to w ogóle jest... Zobaczcie, tam jest taka to jest w ogóle arena do grania w piłkę. Kurwa, zobaczcie, tam jest grill normalnie.
Nie, pojebanie trochę, ale nie normalnie.
Kajak!
W stawie. Widziałeś kiedyś jeden z drugim kajak w stawie?
Kajak jest palidromem, tak jak Kamil Ślimak.
Palikotem. Palikotem.
Nie, palidromem, czyli od przodu i od tyłu czytane tak samo, jak Kamil Ślimak. Pani wygląda na osobę, która nie ma identyfikatora, ale ma klucze, czyli jest kimś bardzo ważnym tutaj.
Pana jakiś mam.
Tak.
Gospodynią?
Mamą organizatora.
A, mam organizatora. A, czyli już docieramy, skąd tutaj taki fajny klimat? Organizator, czyli syn, zrobił tutaj po prostu na własnym terenie taki fajny festiwal, tak?
Syn. No, w ubiegłym roku był pas pierwszy, w tym roku jest drugi.
A, czyli to jest druga edycja.
To jest droga. Od tygodnia przyjaciele, znajomi, także ja jestem pełna podziwu tego, że razem pomagają sobie, chcą coś zrobić.
Tak, bo to jest jakiś wyższy cel, tak.
Jest to budujące. Tak, miło mi.
Wielkie brawa. To nam również.
Także bawcie się dobrze, spokojnie, bezpiecznie, wszystkiego co najlepsze.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy i wzajemnie. I co złego to nie my. Nawet jakby pani mówili, że to my, to nie my. Pole namiotowe jest esencją każdego festiwalu rapowego, bo tam się właśnie dzieją zwykle najlepsze aftery, najlepsze melanże. Halo, jest tu kto?
Tak, tak jest.
To wygląda, jakby ktoś był. O, tu są jakieś nogi. Cześć nogi!
Cześć!
Ej, zrobimy teraz wywiad z nogami. Cześć nogi!
Dobra.
Skąd jesteście nogi?
Nogi są... Lewa jest ze Stalowej Woli, a prawa z Krakowa.
A to musi pomiędzy nimi być bardzo szeroka pizda.
Kurwa, zagiąłeś mnie, chłopie, nie wiem co powiedzieć. Kurwa, to jest najlepsza odpowiedź, ty mnie zdisowałeś bez bifu, nie? Jakby, ja nawet nie wiem jak wyglądasz, a już cię kocham i nienawidzę jednocześnie.
Szachmat, dobra.
Dziękuję.
Jesteś mistrzem wywiadu. Nie chciałem cię spotkać nigdy więcej.
Dzięki wielkie. No to nic. Tak właśnie się rozmawiało z nogami. Dziękuję nogi.
Wszystko naraz.
Który to numer teraz masz?
No który?
Szósty.
Pierwszy po piątym, tak, dzień dobry.
O, proszę bardzo. I jak dalej blendy robisz?
Zawsze.
To jest mój ulubiony nauczyciel muzyki współczesnej. I powiedz mi, co ty tym biednym studentom mówisz o mojej muzyce na przykład?
Zobaczysz, wpadnij na wykład i sprawdzisz sam.
To jest szósty, to jest osoba bardzo wyedukowana, tylko nie wiem w jakim kierunku.
Ucząca się na swoich błędach.
Tak.
Głównie, głównie.
I na przykład odpierdala różne numery, na przykład 6.
Ej, poczekajcie, Giksior, podtrzymaj się, spierdolki.
Wolę to zrobić.
Państwo są sąsiadami?
Tak, oczywiście.
Aha, tak?
Przeszkadza to muzyka?
Nie.
Nie.
Słychać tylko pierwsze dwa domy, później już nie.
Ja się cieszę, że nawet
To ile państwo mają domów?
Pierwsze dwa domy od was tutaj, od imprezy.
A, dobra,
Od nas?
Od imprezy.
To ile my mamy domów?
Ja się cieszę, że nawet ludzie młodsi ode mnie przychodzą na taki festiwal. Więc
Zdecydowanie.
Bardzo mi miło.
Ale
Wódka dobrze konserwuje.
Spotkali się państwo z jakimiś aktami wandalizmu? Albo...
No właśnie nie, dlatego jesteśmy troszkę zdziwieni.
Tak.
Dobrze, nie ma problemu.
Spokojnie, my się zaraz tylko odpalamy. Bardzo dziękujemy, nie przeszkadzamy i mamy nadzieję, że festiwal nie będzie uciążliwy.
Nie jest, dziękujemy.
Stary, to byli fajni młodzi ludzie, stary, naprawdę.
Zajebiście, no.
Bez kitu.
Koniec prologu, to czas igrzysk terroru. Bez odbioru to Dark School, chłopcze. Universal Soldier, yo, ja mam to bombę, to Dark School, school, chłopcze. Pytasz, jak to robię? To dla mnie proste. Obok siebie w równowadze na swój sposób. Wokale kładę, jadę dalej i nie tracę głosu. Wybieram prawdę, drogę wyjścia z chaosu. Jak czujesz ten fakt, to jesteś z nami. Jesteś z nami. Tak próbuję pięć lat. Chodzi bęben i klawisz. Jak pięknie nas tak.
Się okazało, że jest backstage. Jak na każdym szanującym się backstage'u są mandarynki. Masz zadanie, obraź mandarynkę ze złością. No obieraj. Za mało agresji, dawaj! Dawaj, kurwa, co ty? No pojebało się, kurwa.
Sam tego chciałeś!
Ej, kurwa, weźcie sobie tego gisiora, jakiś pojebany jest, kurwa. Co ja mogę pokazać?
Obieraj agresywnie banana. Dawaj. Agresywnie. Najagresywniej jak potrafisz.
Wiecie, jak się je banana przy kolegach? Każdy heteroseksualny mężczyzna takie banana. No ty też takim.
A jak na przykład jesz plastikowe sztućce? Czemu nie ugryzłeś łyżeczki? No weź ugryź łyżkę.
Gryza łyżki, no. Chodźmy gdzieś dalej, gdzie nie ma plastikowych łyżek. I kupi pomysł Gixa.
Jest jedna rzecz, dla której warto żyć. Piwko!
No, najlepiej. To po brzdylku.
Sometimes a bomb might explode without any warning.
Borowianka, Yo! Ej! W stylu i z tej strony zaczynamy dziś.
No i ty rozumiem, że jesteś tutaj mikserem najważniejszym.
Tak.
A możesz jakiś efekt dla nas włączyć takiego, którego...
Nie, że żonaty ma miłość do teścia, głowę na karku i siłę w piersiach, ciary na skórze, rozstępy na rękach. Widać po furze, że kręci się mega. Na czarnych helgach, okna ściemnione, dają mu raport, co jest na rejonie, a na rejonie robi się many.
Dobra, zostaw, ale dziękuję.
Gonią Zrobił się przypał przez temat szemrany.
Ej, mamy bardzo. Echo, echo, echo.
I skulił kajdany. Chyba zarobić dziś nie było dane. Jak ziomki na glebie. Jak ziomki na glebie.
Ej, stary, przez przypadek zajebiście zaaranżowaliśmy chłopakom ten utwór, kurwa, nie?
Tu pogłos w ogóle wszedł na odczucie.
Jeżeli zastanawiacie się, kto może być gwiazdą wieczoru na jakby festiwalu przepełnionym tak bardzo rapową zajawką, to myślę, że lepszej gwiazdy wieczoru nie możecie sobie wyobrazić niż...
Człowiek rap.
Potrzebny jest fart, taki magiczny skład. I mówią, że na start to pierwszą walkę ukradli. To nie mój styl, SB1 jak Benita.
To jest
Weź mi puść, bo świetny słuch, jeśli masz coś lepszego, weź mi puść, bo chyba nie słyszałem, mam świetny słuch, jeśli masz coś lepszego, weź mi puść, bo chyba nie słyszałem, mam świetny słuch.
Alarm odwołany.
Który refren szedł tak.
Ale ja myślę, że rzeczywiście elektrownia w tej miejscowości po prostu nie wytrzymała natężenia.
Witam się słuchaczom, wiem, że czekałeś na to. Ładnych kilka lat, na cała daje raport. Jakoś się toczy u nas, jak kołem fortuna. Wciąż wysoka jakość i zwrotki bez autotuna. Słyszysz mnie na albumach, u ziomali prawie wszędzie. Mówią na mnie Mr. Phil, dobra, niech i będzie. Dziś nadszedł ten dzień, że sam siebie wyjaśniam.
Jak tam można jechać? Powoli? Go, go.
Czy jak to dobry wybór, bo dałem życie. Też mam swój Paryż, bo woła mój Paryż. Jest elegancja z racja, to rymy masz kosmiczne jak delegacja z Warsa. Elewacja saksa, zaznaczam ją dupę i skład, to rap dostarcza. I to żaden cukier, ty żaden z hukiem. Jebnie ciebie Tyson, Majko, bardziej świeżo niż najnowszy iPhone. Masz płytę graj, to dawaj na cały zychę. Jak sąsiad poczuje warto, zamknij michę.
Za nami koncert Ero, w sumie dosłownie za nami koncert Ero. Za nami brak prądu, brak światła, ale z nami ciągle zajawka.
I alkohol.
I alkohol też z nami i przed nami. A jeżeli to oglądasz i to ci się podoba, widzimy się tutaj za rok, bo my chcemy tutaj być, bez kitu, nie? I to nie jest ich reklama, to jest nasza zajawa, bez kitu, nie?
Ale jakbyście chcieli, żeby to była wasza reklama, to się odezwijcie. Dzięki wielkie i widzimy się za rok na Unity Hip Hop Festival.
O, się widzieli za rok, elo.
Pozdro!
Serca i do